Cześć, siemka. Dzisiaj kolejny filmik mam e, do omówienia, został mi wysłany. E, no to i go omówię, opowiem o nim, co, co tam mi się podoba, co tam mi się nie podoba. Mm, warty filmik do obejrzenia, bo no, każdy filmik jest warty do obejrzenia, zobaczyć, jak ludzie robią, co robią, jakie, jakie robią błędy. Filmik typowo, typo, filmik będzie, jest typowo taki crossowy, same crossy, crossy i przepychanki na, przepychanka na korytarzu, ale zaznaczam, że ten filmik jest robiony przez totalnych laików. No i tyle. I zapraszam do obejrzenia, no i do, do obejrzenia i do, do, tych, do mojego opowiedzenia o tym filmiku. No dobra, jedziemy do filmiku, który Wam dzisiaj omówię. Sytuacja, sytuacja taktyczna jest tak, jak widzicie. E, mamy korytarz, jest korytarz, e, trzy albo cztery, trzy chyba pomieszczenia oni tutaj robią i w międzyczasie jest jeszcze taki dodatkowy korytarzyk, który z tym głównym korytarzem, tym poziomem, który on idzie. Tutaj on za chwilę będzie za tym, za tym pierwszym pomieszczeniem. Tak jak widzicie, e, nie, no nie widzicie jeszcze, ale jest sekcja trzyosobowa. Weszli do, do obiektu. No i teraz tak, ciężko jest, słuchajcie, stwierdzić, bo tak, już mi tu się nie podoba na początku to ujęcie, bo mamy jedynkę, mamy jedynkę, za tą jedynką jest dwójka, trójka i moje pytanie jest teraz na początku, kto trzyma sektor z przodu? Ten przedni, czyli ten tutaj, ten korytarz, kto go trzyma? Ja nie wiem, kto go trzyma, nie widać go. Jeśli go trzymają, to jest ok, jeśli go nie trzymają, no to jest bardzo źle. Co jest? Jedziemy dalej. On się czai, czai, podchodzi, zobaczcie się, podchodzi. Dalej tu widzi, widać już dwójeczkę, trójeczkę, która się chowa, czyli najprawdopodobniej, tak jak mówię, nikt nie trzyma tego sektora tutaj do przodu. Koncentrują się tylko na wejściu, na wejściu do pomieszczenia. Taki typowy błąd amatora albo ludzi, którzy, którzy zaczynają swój trening z, z, w pomieszczeniach, zdobywaniu pomieszczeń, albo instruktorów, którzy źle wyszkolili, tak? Zapomnieli totalnie o tym, o tym, o tym sektorze. Jedziemy dalej. Skanuje, skanuje, czai się. Zobaczcie, zwróćcie uwagę, jak długo stoją na korytarzu.
O. I teraz dopiero dwójeczka przeskoczyła i tak jak widzicie, na dwójeczce jest ręka trójeczki. Oj, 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 coś mi skoczyło. Przepraszam. Jeszcze raz. Jedziemy. Ops. Przeskoczyli. Uwaga. Mamy super cross. O. I teraz zobaczcie, tak jak na poprzed zrobieniem tego crossu jedynka miała swój sektor, który, który widziała, który kontrolowała, tak w tym momencie straciła ten sektor. I nie wie, co tam po prawej stronie się dzieje. Dwójeczka przeskoczyła, złapała sektor. Za dwójeczką przechodzi trójeczka i zobaczcie, co się dzieje. Trójeczka przechodzi. Dwójeczka też zgubiła ten sektor, który już trzymała. Ten sektor, który już trzymała, nawet znów nie wie, co się dzieje w tym sektorze, który już wcześniej zdobyła. Dwójeczka poszła dopiero teraz w tym momencie trzymać przód w kierunku, w którym idą. Cofnięcie broni do tyłu. Też ja uważam, no jak już wyciągnął tą broń, tu jest dość duży dystans, to powinien tą broń trzymać wyciągniętą, ale zrzucamy to na, na ich, amators, ich amatorskie podejście do, do zagadnienia. Ewentualnie, że są laikami, laikami, którzy, którzy, bo z tego, co tutaj mówią instruktorzy tam w międzyczasie, to, to, są, to jest ich pierwsze przejście czy drugie przejście. Działają na, najprawdopodobniej na sucho. No szkoda, że nie widzimy celi, bo najprawdopodobniej, tu odpowiem już na pierwsze pytanie osoby, która mi ten filmik przysłała, to, to cofanie broni to jest właśnie po to, żeby, to jest wyrzut broni na cel, tak? Czyli zakukał sobie i zobaczył broń, zobaczył cel i wyrzuca broń do przodu. Tylko ta, taki wyrzut broni może być równoznaczny z oddaniem strzału, tak? Można sobie spokojnie tą broń, broń kontrolować, to wejście kontrolować w postawie numer trzy, tak jak widzicie tutaj jedyneczkę przed wejściem do, do pomieszczenia. Ona fajnie sobie tu zeskanowała, fajnie sobie zeskanowała tutaj ten sektor swój, tylko później go oddała niestety na, na korzyść, na korzyść tych, co są w środku. Ale według mnie lepiej by było w tak ciasnym pomieszczeniu, tak ciasnym korytarzu trzymać tą broń jedną ręką, a drugą rękę, czyli w tym przypadku lewą rękę mieć wolną, żeby móc ewentualnie zadziałać na cokolwiek, co się wydarzy, co może nas zaskoczyć. No, w skrócie, jak coś by wyskoczyło, coś by wyskoczyło nam z drzwi. Wtedy w tej, w tej, w tej postawie, której on ma, najprawdopodobniej odda strzał. Ewentualnie, jeśli jest dobrze wyćwiczony, to no, może fronta sprzedać, nogą oczywiście, <laughs> ale nie podejrzewam.
Także, yy, także lepiej by było, jakby ta ręka była, ręka była lewa w tym przypadku luźna i skanować sobie w ten sposób, bo nawet jeśli coś cokolwiek wyskoczy, to łatwiej nam będzie, mówię, zastopować gościa, yy, a z tej odległości oddać strzał celny to żadna filozofia. I jedziemy dalej, jeszcze raz sobie powtórzymy to. Tak jak mówiłem, pamiętajcie, tu nie był, według mnie nie był, nie był yy, przód trzymany cały czas. Jedziemy dalej. Dwójeczka przeskoczyła i zobaczcie to samo. Jedynka jak trzymała ten sektor, straciła ten sektor na rzecz tego sektora i będzie go coraz bardziej traciła. Dwójka zdobyła ten sektor lewy, zdobyła sektor lewy i będzie go zaraz traciła, bo się wycofa, bo dojdzie do, tutaj do ściany. Zaraz to zobaczycie. O, zobaczcie, już zostało zgubione wszystko to, co tam zauważyli w środku. Szczęście mieli, <laughs> szczęście mieli, że, że, no, że nic tam nie było. I w takiej sytuacji, no okej, jest dobrze. Ale jeśli cokolwiek by tam było, wtedy zaczyna się wojna na korytarzu. A co za tym idzie? Jak jesteśmy na korytarzu, tam nam kolega oczywiście trzyma ten, ten kierunek, w którym my idziemy, ale no na korytarzu sekcja, sekcja czy grupa, czy osoby, które, które działają, czyszczą pomieszczenia, są najbardziej narażeni. Trzeba zdobyć pomieszczenie i, i w tym pomieszczeniu się zacząć bronić ewentualnie, a nie bronić się na korytarzu, gdzie możemy dostać z każdej strony. Z tej, z tej strony, ze strony drzwi, ze strony, z której przyszliśmy i ze strony, w której idziemy. Także to jest ten minus tych crossów. Crossów. Brakuje po prostu nie, nie, nie wykorzystujemy do końca zaskoczenia, które, które możemy, możemy wykorzystać, a nie wykorzystujemy na rzecz właśnie tego, tego, tego magicznego działania. Trójeczka w tym momencie, zobaczcie, złapała przód dopiero, tak jak widzicie tutaj ten gościu z kamizelce, on dopiero złapał przód. Ci dalej i teraz ci dalej sobie jedynka z dwójką tańczą. Tańczą, robią swoje tutaj zabawy. Czyli skanują, cofają te ręce, wyrzucają do przodu. To wyrzucanie, e, tu już odpowiem na, na jedno z pytań, które dostałem, dlaczego oni wyrzucają. No, najprawdopodobniej dlatego wyrzucają, aby, bo tam tu na górze, na górze są cele, których nie widzimy. No i szkoda, że tych celi nie, nie widzimy, no bo to nam też by troszeczkę ułatwiło, tak? Ale zakładam, że to są amatorzy, którzy pierwszy raz zaczynają się bawić w działanie w pomieszczeniach i, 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 no i stąd też jest tyle błędów, które, które tutaj oni wykonują. Ale uważam też, że instruktor powinien na bieżąco te błędy, te błędy omawiać, bo dlaczego? No dlatego, że e, oni są w tym momencie tak skoncentrowani na tym, co robią, że oni nie będą wiedzieli, nie, nie będą wiedzieli, co źle zrobili i, I jak mogliby to zrobić lepiej? Tu trójeczka, tak jak widzicie, stoi. Widzicie, tutaj jest praktycznie na winklu, na samym rogu. To też uważam jest, jest złe, bo nie jest w stanie on zareagować w momencie, jak cokolwiek na niego wyskoczy, cokolwiek się tam wydarzy. I też jedynym, jedynym jego, jedyną jego reakcją może być tylko oddanie strzału, ewentualnie jeśli jest mistrzem, jeśli trenuje w swoim strzelectwie obronnym, czy, czy nawet nie strzelectwie obronnym, ale żołnierz też powinien znać jakieś podstawowe chwyty, jak ktoś mu wskoczy na plecy, to da sobie radę, tak? Jedna z opcji jest taka, że w taktyce powinna być, że jak stoisz, stoisz tutaj w ten sposób, z tyłu za tobą koledzy, tak jak w tym przypadku robią, przygotowują się do wejścia do pomieszczenia, to ty jako ten, ten, który zabezpiecza kolegów działanie, powinieneś szukać sobie roboty, czyli jak widzisz, że masz ten róg i wiesz, że coś za tego rogu może wyskoczyć, to sprawdź ten róg. I w tym momencie, jak tu mamy korytarz i tu dalej prosto mamy korytarz, sprawdzamy sobie, sprawdzamy sobie korytarz, jest czysto i trzymamy w tym momencie i korytarz ten, który w lewo idzie w jego przypadku, i korytarz na wprost. No i jedziemy dalej. O, tak jak widzicie, on znów się wychylił, wyrzucił broń do przodu. Tak samo ten wychylił, wyrzucił broń do przodu. Ile energii jest niepotrzebnej tracone. I znów czają się, czają, czają. E, jedyny plus tego wszystkiego to, że weszli nie na cross, czyli prawy na lewo, lewy na prawo, tylko weszli na, na swoje, zakryte na swoje niebezpieczne kierunki. Ale też jak pierwszy wszedł ok, przykleił się do, do ściany, drugi, zobaczcie, jaki błąd zrobił. No błąd zrobił taki, że poszedł na cel, poszedł na cel i w ogóle nie sprawdził lewego rogu. Lewego rogu nie sprawdził. Mimo to ok, kolega sprawdzał. Zapewne e, e, na tym treningu e, instruktor powiedział, skoro kolega ci sprawdził twój lewe i masz czysto i on, nie wiem, dał jakiś sygnał, że jest czysto, to wchodź śmiało. No okej. Sytuacje różne są, za e, różne rzeczy ludzie się chowają. Tu pamiętajcie, że jest sytuacja czysta, bez mebli, bez niczego. Ja bym, ja bym tego nie zrobił. Podstawowy błąd ludzi, którzy zaczynają trening, jest to, yy, trening walki w pomieszczeniach, jest to, że wchodząc do pomieszczenia, yy, idą na cel. Idą na cel, bo on ma broń, bo jemu się wydaje, że mając broń, yy, jest w stanie, no, że ma już przewagę. Nie, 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 bo w tym momencie jakby tutaj ktoś stał, to i ten by dostał, i ten by dostał. Tak to wygląda.
I w tym momencie, zobaczcie, trójeczka, która tutaj trzymała, trzymała ten korytarzyk na wprost i w lewo, jeśli by go złapała, bo ten nie złapał, ona się cofa do pomieszczenia. I, ja, i to też jest, słuchajcie, no, zależne od sytuacji, bo jeśli ja bym, jeśli bym złapał ten korytarz w lewo i korytarz na wprost, e, no to ja już bym go trzymał. Ja już bym go trzymał. Jest opcja taka, że jakby tam w środku była strzelanina, usłyszałbym strzelaninę, wtedy bym się wycofał, żeby sprawdzić, co się dzieje, czy ewentualnie kolegom nie jest, nie jest potrzebna pomoc, lecz dalej bym trzymał ten kierunek, bo ten kierunek dalej dla nas jest niebezpieczny. No chyba że sytuacja w środku jest taka, że, że no, ważniejsze jest, ważniejsze jest działanie w środku, pomoc kolegom, no to wtedy chrzanimy ten kierunek naszego, naszego działania, tylko pomagamy kolegom i tyle. Czyli tu jest ok, cofnął się, oni działają w środku, działali, gotowi do, przygotowują się do, do wyjścia, jest reorganizacja, no i znów idą. Ale zanim, zanim Wam <clears throat> powiem, dalej opowiem, to teraz Wam pokażę, jak, jakby to, jakby to zrobił Zima. Czekajcie, nie wiem, czy to będzie widać. Postaram się, o, o, ale jestem, kurczę, mam plastyczne zdolności. <clears throat> Zobaczcie, czyli mamy sytuację, to jest to pomieszczenie, w które oni wchodzili, tu jest ten korytarzyk i tu jest to kierunek, z którego oni, kierunek, z którego, z którego oni idą. I zobaczcie tak, ustawiamy się na początku, na starcie, jedyneczka za jedyneczką, dwójeczka, trójeczka łapie kierunek naszego działania. I mamy zabezpieczony. Nie robimy żadnego krosa, pierdosa, żeby, dlaczego? Dlatego, żeby zyskać co? Zaskoczenie. Że jak w środku coś się dzieje, żeby coś, ktoś jest, coś jest, żeby go zaskoczyć, a nie żeby tutaj przechodzić i dawać już znak, informację, że, że jesteśmy i no i za chwilę wejdziemy. I to jest też szansa, żeby w środku się przygotowali na nasze przywitanie. Przywitać nas. I tak, jedyneczka, no oczywiście robi się pewne, są pewne komendy, znaki. Jedyneczka wchodzi ciach, dwójeczka wchodzi ciach i w międzyczasie jak wchodzi jedyneczka i dwójeczka, przechodzi trójeczka do przodu. W gotowości tutaj, żeby trzymać sektor na wprost i sektor ten tego korytarza w lewo. I tak jak mówiłem wcześniej, może ona sobie, jak wymusza sytuacja, jest ciasno tutaj, Złapać, jak to się mówi, i korytarz w lewo, i korytarz na wprost. Też to nam daje, jak, jak jest ciasno, mm, ciasno, nie, ciasno i jest mało miejsca na schowanie, że oprócz tu, że mamy zaskoczenie, jedynka, dwójka wykorzystuje przewagę zaskoczenia, to tu dajemy miejsce do działania dla trójki. Ona może tu się w lewo, w prawo przesuwać. Nie blokuje nam, tak jak tam na filmie yy, widzieliście. No i od cała filozofia. Zobaczcie, jest podejście, złapanie sektora, wlanie się do pomieszczenia, zrobienie roboty, wychodzimy i idziemy dalej. No i od cała filozofia. Proste, proste, tak jak co niektórzy mówią. I jedziemy dalej z filmikiem. Tu mamy jedno, zaraz będzie drugie, a po drugim będzie trzecie, trzeci sposób, jak, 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 jakby to, jakby to zrobił Zima. I teraz jedziemy dalej. Czyli zobaczcie, wyszli, widzieliście ułamek sekundy, dwuje, yy, teraz też zobaczcie, ten kto był yy, trójką jest teraz jedynką, tak? Także to wszystko żyje, to wszystko, to wszystko się zmienia, także dlatego ważne jest, żeby każdy wiedział, co robić i jak robić. E, jedziemy dalej. Podchodzą i tu mamy fajny ten, widzimy z góry obraz. O, tu. I teraz to, co powiedziałem wcześniej, jak on by wcześniej złapał ten róg, czyli ten kierunek i ten na wprost kierunek, już by mieli tutaj wstępnie sytuację opanowaną. Tak to od nowa muszą zdobywać, ale takie sytuacje się zdarzają. Tak jak powiedziałem, jeśli była tam strzelanina, jeśli trzeba było chłopakom pomóc, to chrzanimy te, te kierunki, pomagamy kolegom, a później od nowa powinniśmy zdobyć ten, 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 ten róg, ten winkiel. No i jak oni to robią? Jak myślicie? Oczywiście, oczywiście crossem, no. No bo co? Teraz jest przebiegnięcie. Dwójeczka przebiegła, tak jak widzicie, trzyma mu ba- na barku rękę, nie wiem po co, ale trzyma chyba po to, żeby tracił równowagę. I dopiero w tym momencie jest łapany tam dalej przód tego korytarza. I dalej znów mamy to samo, zobaczcie, znów mamy cross, który jest całkowicie niepotrzebnie, niepotrzebnie zrobiony. A jak ja bym to zrobił, to zaraz Wam tu pokażę na swoich wypocinach rysunkowych. Po wyjściu z tego pomieszczenia z jedyneczki, to, to co tam było, to co mam ten pierwszy, pierwsze wejście do pierwszego ich pomieszczenia, tu mamy ten korytarz i tu mamy drugie, drugie wejście do drugiego pomieszczenia.
Wyszliśmy, ustawiamy się. Ten trzyma, łapie korytarz, łapie tu, trzyma go. Dwujecz, jedynka z dwójeczką przechodzą. Oczywiście jedynka, dwójeczka musi trybić, że jedynka gotowa do wejścia na kierunku działania. Dwójka musi trybić, że musi trzymać przód, dopóki trójka nie dołączy. I w momencie jak jedynka, jak akurat tutaj trójka i jak jedynka i dwójka przechodzą, dwójeczka razem z nimi przechodzi i łapie jeszcze tył, rzuca okiem na tył i przechodzi i tutaj e, łapie, łapie, łapie przód, łapie, łapie, łapie przód. Tak. Tu mam jedynka i trójka, tak, jedynka, tak, aha, dobrze, bo tutaj jedynka przechodzi jako pierwsza, jedynka, dwójka razem przechodzą, jedynka do wejścia, dwójka łapie przód, trójka przechodzi z nimi, kryjąc ich, e, jakby to nie brzmiało, e, i dołącza jako dwójka do wejścia. I w tym momencie dwójeczka czeka, jak jedynka z trójką ruszą, jedynka z trójką ruszą, to dwójeczka przechodzi i łapie kierunek, kierunek do przodu. I trzyma ten kierunek i reaguje zależnie od sytuacji, która tutaj będzie w tym yy, pomieszczeniu. No i tak to wygląda. Prosto, szybko i bez pieprzenia. Ja, very good, tak. Gościu trzyma, trzyma, oni tam poszli sobie do przodu, coś tam robić. O. Oni się ustawili. I zobaczcie teraz, a nie widać teraz za mocno. O. I teraz w tym, w tym całym galimatiasie, w tym całym tłoku ja się pytam, kto trzyma przód, bo dalej ten korytarz leci do przodu. Kto trzyma przód? Tu jedynka jest za, zaangażowana, w, no bo jest jedynką pierwsza do wejścia do pomieszczenia. Dwójka, no życzę powodzenia, jeśli, jeśli jest w stanie tam oddać strzał w kierunku tam na wprost. Trójka zajmuje się tutaj tyłem. No i bardzo dobrze. Jedziemy dalej. No i oczywiście co? Na siłę, zobaczcie, na siłę jest, na siłę jest robienie krosa. Na siłę jest robienie krosa. Ok, w, momen- w tym momencie dwójka najprawdopodobniej trzyma tam przód i może, może oddać jakiś strzał, jakby coś tam wyskoczyło, coś się zaczęło dziać, ale no to totalnie jest, totalnie jest, totalnie jest harmider, totalny jest rozgarbiaż. I co się dzieje dalej? Trójka się odwróciła, już nie mają tyłu. Przeskoczyli i dalej jest ta sama bajka. Złapał sektor, złapał sektor, oddał sektor. Tak samo jedynka złapała sektor, oddała sektor. I tak dalej, i tak dalej. Tu koleżka ten dopiero w tym momencie trzyma, dopiero w tym momencie trzyma ten przód, kierunek, w którym, w którym idziemy. A tu dalej się rozgrywa sytuacja, no tak jak się rozgrywa, skanowanie, cel, wyrzut broni. Tak, tak, powoli, spokojnie wejście, fajne wejście. I tu mamy Tą kolejną sytuację, trzecią, trzecią tam, gdzie oni się tutaj gnietli i nie wiedzieli, co zrobić. No i to jest, słuchajcie, tak samo, ta sama bajka, tak? Wyszli, dwójka, akurat dwójka, bo tak jak widzieliście tutaj, e, dwójeczka, tak jak na tym wcześniejszym. Dwójeczka jest tutaj jedynką do wejścia do pomieszczenia trzeciego i tak tutaj jest, zobaczcie. Dwójeczka jest jako jedynka do wejścia do pomieszczenia, dołącza jedynka, trójka łapie przód. W momencie wejścia, ciach, ciach, przejmuje sektor, jedyneczka łapie bezpieczny sektor do przodu, no i tyle. I mamy sprawę załatwioną. No i tak to, słuchajcie, słuchajcie, yy, i tak to wygląda, no, bez filozofowania. Można filozofować, tylko, tylko po co. No i dobra, słuchajcie, po filmiku mamy. E, teraz odniosę się do pytań, bo dostałem trzy pytania, na które będę chciał teraz odpowiedzieć. W między, w międzyczasie najprawdopodobniej, w międzyczasie, jak opowiadałem ten filmik, to, to, to jak to się mówi, coś tam powiedziałem, już odpowiedziałem na, na te pytania z grubsza. No więc tak, pierwsze pytanie, o co chodzi z tym wyrzutem broni do przodu? No właśnie, najprawdopodobniej tutaj chodzi o to, że no mówię, nie widzieliśmy celi, nie widzieliśmy celów, które, które są w pomieszczeniach i ja wnioskuję, że to jest najprawdopodobniej reakcja na, reakcja na zauważony cel w pomieszczeniu. To jest, to jest odpowiedź na to pytanie, mam nadzieję, że wystarczająca. Drugie pytanie odnośnie właśnie tego głębokiego wejścia do pomieszczenia. Tak, to jest, to jest, tak nie powinno być, to jest najczęstszy błąd, jaki, jaki jest, jaki jest, jaki jest wykonywany przez osoby, które zaczynają swoją przygodę, nie wiem, ze strzelectwem obronnym, ze strzelectwem taktycznym. No, może w strzelectwie sportowym to skutkuje tym, że daje nam to szansę wygrać, ale w strzelectwie taktycznym czy obronnym niestety to jest największy błąd, karygodny błąd, którego, którego nie powinno się robić. Po prostu im dalej od celu, tym lepiej. Nie wiem, co się dzieje. Ludzie, mając w ręku broń, dostają głupawki, wydaje im się, w cudzysłowie głupawki takiej, że im się wydaje, że mając broń, to już są oni zabezpieczeni, że to wystarczy, żeby, żeby zadziałać i wygrać. No, największy błąd, jaki może być. I trzecie pytanie. Co jeśli by na korytarzu zaczęła się strzelanina, nie wiem, jakiś flashbang powie, poszedł, poszedł i no i ogólnie te, tego typu rzeczy. No, no to wtedy mamy, mamy, mamy wesoło, dlatego tak jak, dlatego powinniśmy do minimum skracać przebywanie na, na tych, na tych ciągach komunikacyjnych, które, które są dla nas największym zagrożeniem. Dlatego to, co mówiłem cały czas, cross jest dobry, ale w jednej sytuacji, w jakiej, to nagram filmik i opowiem Wam. Muszę trochę rysunków przygotować, żeby, żeby Wam to wszystko wytłumaczyć. Reszta, reszta powinniśmy działać jak, naj, jak najbardziej z zaskoczenia, bo to daje nam, daje, da, daje nam większą, większą, większe prawdopodobieństwo wygranej niż czajenie się w drzwiach, a nie daj Boże jeszcze ostrzeliwanie się z drzwi. A naj, naj, najśmieszniejsze jest to, jak widzę na filmikach, idzie sekcja, jedyneczka podchodzi do drzwi, dwójeczka robi sobie crossa i zaczyna sobie jedynka z dwójeczką strzelać, a, lekcji, a reszta sekcji tupie sobie w miejscu i nie wie, o co chodzi. No to jest, to jest, to jest po prostu, no to nawet nie jest śmieszne, nie? Ale spoko. Eee. No, dlatego trzeba minimalizować. No i dlatego też, żeby ustrzec sekcję przed, przed właśnie tego typu rzeczami, jest ten, no w tym przypadku, w przypadku tego filmu ta trójka, która cały czas trzymała, no przynajmniej starała się trzymać, starała się trzymać ten sektor kierunku, w którym, w którym, w którym działaliśmy. Jest to bardzo ważne, jest to bardzo ważne i tak to trzeba robić. I tutaj akurat na tym filmiku, no nie do końca to było dobrze robione, ale zrzucamy to na garb, jak to się mówi, amatorki. Chłopaki pierwszy raz to robili, czy może drugi raz to robili, rzuca, być może to za głęboka woda dla nich. Jedyna, jedyna, jedyna taka inf-, informacyjnie powiem Wam, że mm, w tym momencie, mówię, instruktor, który tam na górze ich filmował, według mnie powinien iść razem z nimi, rozstawiać ich, przedstawiać, przestawiać, pokazywać, dlaczego tak, a nie inaczej, bo tam wystarczyło, wystarczyło, nie wiem, wstawić dwie, trzy osoby z amunicją, z bronią treningową i no i by była rzeź. Daleko by oni nie doszli. No i tyle. Słuchajcie, ślijcie filmiki, będę omawiał w miarę możliwości, będę odpowiadał na pytania. No i tyle. Zapraszam Was na treningi od nowego roku. Od nowego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego ruszamy. Już są tam jakieś, jakieś szkolenia, kilka szkoleń odnośnie działania w pomieszczeniach na karabinku, na, na pistolecie. Także serdecznie Was zapraszam. Wyjaśnię wtedy, wyjaśnię wtedy e, No, wyjaśniamy praktycznie wtedy odnośnie tej postawy strzeleckiej, jaka, jaka postawa, kiedy, kiedy jaka postawa, jak wchodzimy, kiedy wchodzimy, kiedy wchodzimy tak do pomieszczenia, kiedy wchodzimy tak do, do pomieszczenia. Mówię, to wszystko, wszystko jest wyjaśnione, także serdecznie zapraszam, no i pozdrawiam Was bardzo serdecznie z mordowni. Trzymajcie się, heja!